W dzisiejszym filmie przedstawię Wam montaż roweru elektrycznego PaseBike P dwadzieścia sześć. To dość interesujący model, który od niedawna jest dostępny w sklepach w całej Europie. Producent posiada magazyny w Polsce, a rower można kupić zarówno na Allegro, jak i na oficjalnej stronie internetowej. Dla widzów mojego kanału udało mi się zdobyć kupon rabatowy w wysokości dwudziestu dolarów do wykorzystania przy zakupie na stronie producenta. Szczegóły znajdziecie w opisie. Rower dotarł do mnie w dużym i ciężkim kartonie. Podobnie jak w przypadku innego elektrycznego roweru, który testowałem wcześniej, PaseBike jest wstępnie złożony i nasz montaż ogranicza się do kilku prostych czynności. W tym filmie pokażę Wam całą procedurę. P dwadzieścia sześć dysponuje mocnym silnikiem. Jego moc ciągła to tysiąc watów, a szczytowa tysiąc pięćset watów. Zasilany jest akumulatorem litowo-jonowym czterdziestu ośmiu woltów o pojemności dwudziestu pięciu amperogodzin. W zestawie znajduje się ładowarka pięćdziesiąt cztery przecinek sześć woltów i trzy ampery, która ładuje baterię do pełna w około siedem godzin. Rower ma aktywny system wspomagania pedałowania oraz możliwość korzystania z manetki przyspieszenia i tempomatu. Jego maksymalna prędkość fabrycznie wynosi dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, jednak blokadę da się łatwo zdjąć, co pozwala rozpędzić się do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Uwagę zwracają szerokie dwudziestosześciocalowe opony o grubości aż czterech cali. W zestawie producent dodaje przedni kosz bagażowy, błotniki, tylne mocowanie do bagażu, pełne oświetlenie L E D, przód i tył oraz hydrauliczne hamulce tarczowe. Dołączono także instrukcję obsługi i montażu, zestaw niezbędnych kluczy oraz wyświetlacz ze sterownikiem, który trzeba zamocować na kierownicy. Po rozpakowaniu wszystkich elementów i przecięciu opasek zaciskowych przystępujemy do montażu przedniego koła. To prosta czynność, jednak należy zwrócić uwagę na specjalne wypustki, które muszą wejść w widelec. Po włożeniu koła dokręcamy śruby, upewniając się, że jest ono wycentrowane. Po krótkiej jeździe warto ponownie sprawdzić jego ustawienie, bo śruby mogą się nieco poluzować. Zanim usuniecie wszystkie zabezpieczenia, sprawdźcie, czy części roweru nie są uszkodzone. Aby zamontować kierownicę, należy odkręcić cztery śruby uchwytu, włożyć kierownicę, lekko przykręcić śruby, a dopiero potem wyregulować jej nachylenie i wyśrodkowanie. Dopiero wtedy dokręcamy wszystko do końca.
Przedni błotnik wsuwamy dłuższą stroną od przodu. Na najdłuższą śrubę z zestawu nakładamy podkładkę, potem uchwyt mocowania oświetlenia L E D, a następnie przekładamy ją przez otwór błotnika i przez wspornik widelca, przykręcając z drugiej strony nakrętkę. Dokręcając całość, ustawiamy kąt oświetlenia. W całym montażu korzystam wyłącznie z narzędzi dostarczonych przez producenta. Przewody, na przykład od oświetlenia, są oznaczone kolorami. Wystarczy złączyć wtyczki, ustawiając je strzałkami do siebie. Przedni błotnik ma specjalne uchwyty usztywniające. Przykręcamy je w miejscu pokazanym na filmie, używając mniejszych śrub z podkładkami. Na początku dokręcamy je lekko, aby ułatwić dalszy montaż. Tam, gdzie w błotniku wywiercono dwa otwory, od spodu wkładamy metalowy element z wypustkami skierowanymi w stronę otworów. Od góry nakładamy plastikowy element, przez który przechodzi element usztywniający i dokręcamy całość. Po zakończeniu montażu pamiętajcie o ponownym dokręceniu wcześniejszych śrub.
Kolejny etap to montaż pedałów. Każdy z nich ma oznaczenie lewy lub prawy. Po wybraniu właściwego pedału przykręcamy go do korby, a następnie mocniej dokręcamy kluczem z zestawu. W zestawie znajdziemy także wyświetlacz ze sterownikiem. Należy odkręcić śruby montażowe, ustawić gumową podkładkę otworem do kierownicy i nałożyć wyświetlacz. Na zdjęciach promocyjnych producent pokazuje go na środku kierownicy, ale w praktyce nie jest to możliwe przez zgrubienie w tym miejscu. Możemy natomiast regulować kąt nachylenia ekranu, luzując i ponownie dokręcając boczne śruby. Uwaga! Ze względu na brak wyraźnych oznaczeń w filmie zamontowałem wyświetlacz do góry nogami. Jeśli będziecie robić to u siebie, zwróćcie uwagę, aby port ładowania telefonu był na dole. Następnie łączymy zielony przewód od kontrolera z zielonym przewodem silnika.
Odcinamy komplet kluczy, które służą do blokowania uchwytu baterii i uruchamiania roweru. Teraz przechodzimy do montażu przedniego koszyka. Mocujemy go trzema śrubami z podkładkami znajdującymi się w osobnym opakowaniu. Najpierw najlepiej złapać skrajne śruby, ustawić koszyk na odpowiedniej wysokości i dopiero wtedy dokręcić wszystkie mocowania. Po zakończeniu montażu warto sprawdzić, czy wszystkie elementy działają poprawnie i czy śruby są odpowiednio dokręcone. Dobrze jest też dopompować koła. Po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów sprawdźcie luzy i dokonajcie dodatkowych regulacji. W moim rowerze hamulce były prawidłowo ustawione i nie obcierały, więc nie wymagały regulacji. Producent zastosował tu ciekawe rozwiązanie z siodełkiem. Ma ono specjalny uchwyt, który pozwala szybko je złożyć. Dzięki temu uzyskujemy łatwy dostęp do baterii i możemy ją wygodnie wyjąć. Po pełnym naładowaniu baterii można już ruszyć na przejażdżkę. Życzę miłej zabawy. Zachęcam Was także do subskrypcji i wspierania mojego kanału. Zapraszam do kolejnego filmu, w którym szerzej zrecenzuję ten rower i podzielę się z Wami swoimi wrażeniami.